Witam ponownie z nadwody, ze szlaku wędkarskiej przygody. Zobaczcie, deszcz pada, pogoda zupełnie inna niż ostatnio. Za każdym razem jest inna pogoda, co się wybiorę. Mam teraz 2 godziny. Zobaczymy, czy uda się wydubać jakiegoś pstrąga. Miałem takie początkowe w tym roku założenie, że 20 pstrągów do maja, żebym złowił. Mam jeszcze 2 do złowienia. Oglądajcie cały film, zobaczycie, czy udało mi się zamknąć tą 20, czy nie. Tu jest drzewo, gałąź, co spowalnia tutaj wodę ładnie, kotłuje mieli. Tworzy się trójkącik z wolną wodą, ładnie napływa. Podmyte jest pod tym pniem w wodzie. Spróbujemy to obłowić za pomocą wygiętego oczka. Rzucamy elegancko. Dajemy nanieść ładnie na ten pień i oddalamy. Znowu dajemy nanieść i oddalamy. Znowu dajemy nanieść i oddalamy. Jak szarpniemy, omijamy tą gałąź. <laughs> Ale maluś. Ja sobie krzywdę zrobisz. Krzywdę sobie zrobisz. Ale maluśki. <laughs> Elegancko.
Tu widzę, jest super miejsce. Bardzo trudny teren. Mnóstwo drzew powalonych jedno na drugim. No mnóstwo. Ale uwierzcie, że w takich miejscach lubią być największe pstrągi. One tu mają bezpieczeństwo. Kto je tam znajdzie? Nawet wydra nie złapie w tych kołkach, korzeniach. Ona musi na to patrzeć. Dobra, wracamy. Jak teraz obłowić takie miejsce bardzo trudne? To ja Wam troszeczkę je opiszę. Tutaj jest mnóstwo jakiś kłód i tak dalej. Tu wystaje jakiś kij, tu jest wielkie drzewo, co tam jest zatopione i tam jest drzewo, co daje też korzenie. A ja Wam pokażę, co daje takie oczko przegięte. Rzucamy wobler, ścinamy woblerka, postawiliśmy go koło drzewa. Nurt i napinam tylko delikatnie. Nurt, zauważcie, że trzyma mi woblerka z lewej strony tego nurtu cały czas. On nie wchodzi, mi nie wpycha. Mam przeszkodę, szarpnę, wyskoczył mi z tego nurtu. To jest jeden z następnych plusów odginania oczka. Jeszcze raz. Rzucamy. Możemy śmiało zwijać, nie martwić się, że wejdzie nam w korzenie. Odsuniemy jeszcze pół metra, znowu idziemy. Dalej trzyma nam się i znowu i wyskakujemy. Bo mamy tutaj przeszkodę, drzewo, po co ładować woblera w to, jakbyśmy przyspieszyli, to on by nam zapikował, jeszcze nurt by w niego uderzył i by był w zaczepie. A tak nie będzie w zaczepie. Zobaczcie. Rzucam nawet blisko drzewa i powinno mi go tam nanosić na drzewo, ale nie nanosi. Napór nurtu odsuwa mi woblera i wobler nawet idzie w lewą stronę, jak widzicie to. Poszedł sobie w lewą stronę i sobie tam stoi przed drzewkiem. Pstrąg jak jest w tych korzeniach tam, no to patrzy sobie na tę osłonecznioną góreczkę tutaj. No to myślę, że woblerek jest na jego linii. No i przyspieszę troszeczkę I on znowu się odsunął i wszedł teraz ładnie w tą wolniejszą wodę od strony tej góreczki tutaj, co słońce oświetla. Znowu zakręcimy, przyspieszymy. Cały czas musimy czuć pracę woblera. Przyspieszymy, przyspieszymy. Jesteśmy tu koło tego kołka. Przyspieszyliśmy, wyszliśmy na powierzchnię, jakby zebrał, ominęliśmy kołek i idziemy przed kołkiem już. Tu mamy następny, więc wyjmuję. Tutaj jest następny, gdzie słońce świeci. Jeden koło drugiego. W ten sposób możemy prowadzić wobler pomiędzy tymi kołkami. Moim zdaniem jest to na takich rzeczkach podstawowa, najważniejsza rzecz, aby umieć odnaleźć się w tych zaczepach, no bo znudzić może się takie łowienie, jak stracimy parę przynęt. Ja w tym roku straciłem jedną przynętę. Myślę, że dobry wynik. Ale wyskoczył tutaj. No dobra. Płyń sobie malutka. Pozdrowienia z nadwody. Łapy w górę, subskrybujcie kanał. Trzymajcie się.